Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
Moim i Państwa gościem jest Mirosław Brejwo, psycholog, twórca podcastu Psychologia, którą warto znać i autor książki Oswoić samotność od poczucia pustki do akceptacji i bliskości. Dzień dobry.
Dzień dobry, miło Państwa słyszeć.
Od czego zależy to, w jaki sposób przeżywamy samotność? Bo napisał Pan w książce, że różne osoby przeżywają ją w różny sposób.
Mhm. To prawda, jest dużo czynników, które się przyczyniają do odczuwania naszej samotności i pierwszą rzeczą to jest to, z jakiego powodu tę samotność odczuwamy i jaki jest to rodzaj samotności. To znaczy z jednej strony trochę inaczej będziemy odczuwać poczucie samotności wynikające z tego, że wokół nas nie ma ludzi, a inaczej poczucie samotności wynikające z tego, bo to też może być poczucie samotności, że wokół nas są ludzie, ale relacje z nimi nie są zadowalające, bo tak też się może dziać. I jeżeli chodzi o kolejne czynniki, to w gruncie rzeczy odczuwanie samotności jest bardzo indywidualnym stanem, czyli nawet pewne predyspozycje genetyczne mogą wpływać na to, czy jakaś sytuacja dla kogoś to już będzie sytuacja, gdzie czuje się samotny, czy nie.
A czy kultura, w jakiej żyjemy, ma wpływ na to, jak odczuwamy samotność?
Więc ma, oczywiście czasy, w których żyjemy, się do tego przyczyniają. W ogóle my żyjemy w tym momencie w takich czasach, gdzie bardzo łatwo jest nam czasem iść w ilość relacji, ale niestety trudno w ich jakość. I to samo w sobie się może przyczyniać. Chociażby weźmy taki prosty przykład jak media społecznościowe, które będą powodowały, że z jednej strony teoretycznie możemy niektóre relacje utrzymywać łatwiej, ale z drugiej wiele z nich staje się takich bardzo płytkich i zdystansowanych. Co do samej kultury, to również oczywiście pojawiają się pewne wzorce tego, jak powinniśmy funkcjonować, jak musimy żyć i to też może powodować, że jeżeli na przykład uznamy, że nie spełniamy do końca tych wzorców, to będzie mogło powodować, że na przykład sami siebie będziemy w mniejszym stopniu akceptować, a przez to trudniej będzie nam wchodzić w relacje z ludźmi.
No właśnie, bo może być na przykład kultura bardziej indywidualistyczna albo taka, w której są duże rodziny, wielopokoleniowe rodziny i kiedy ja takiej swojej rodziny nie stworzyłam, to mogę się czuć, no właśnie, osamotniona, samotna.
Mhm, pewnie. Pewnie, tak. To jakby ten standard, który dzisiaj idzie zdecydowanie w indywidualizm, też się do tego przyczynia. To znaczy z jednej strony jest faktycznie większy poziom akceptacji, dlatego że na przykład ktoś nie jest w związku, że żyje sam. I to może być w porządku, bo badania pokazują, że nie trzeba wcale mieć poczucia samotności, nie będąc z nikim w relacji.
Ale z drugiej strony, no jeżeli odbiegamy od wzorca, który według nas jest kluczowy, czyli na przykład czujemy, że trzeba być w relacji albo że nie wiem, powinniśmy mieć dużą rodzinę, a nie udaje nam się tego stworzyć, no to to poczucie samotności będzie jeszcze zwielokrotnione.
Kiedy ktoś mówi, jestem skazany na samotność, czy to jest prawda? Czy można być skazanym na samotność?
Bycie skazanym na samotność sugeruje, że nie mamy już żadnej kontroli, żadnego wpływu na sytuację. A ja też zresztą starałem się to w książce pokazać, że my zwykle mamy wpływ na to, co będziemy robić, czy jak będziemy sobie z tą samotnością radzić, więc myślę, że raczej nie jesteśmy skazani na samotność, w sensie nikt nie musi być skazany na samotność, ale nie zawsze jest łatwo. To znaczy radzenie sobie z samotnością często wymaga dużej ilości pracy, podejmowania wyzwań i też myślę sobie, że tym, co przyczynia się trochę do takiej myśli bycie skazanym na samotność, to jest założenie, że albo czuję się samotny, albo nie czuję się samotny. Czyli takie to zero-jedynkowe trochę, tak lub nie. A w gruncie rzeczy można byłoby do tego podejść jako do pewnego kontinuum, czyli w momencie, kiedy patrzymy, jestem samotny, nie jestem, no to nie czuję się za dobrze, odczuwam trochę samotności, no czyli jestem samotny, jestem skazany na samotność. Ale jeżeli podejdziemy do tego w taki sposób, że spróbuj ocenić swoje poczucie samotności na skali od 0 do 100. Wiem, że może brzmi to dziwnie, ale jeżeli stwierdzimy, no brakuje mi na przykład związku, ta relacja nie jest zadowalająca, ale to jest w porządku, to tak czuję się samotny na 80%. Oczywiście to dużo, ale to już daje nam pole manewru, to już powoduje, że już nie jesteśmy skazani na samotność, tylko możemy się zastanowić, a co mógłbym zrobić w najbliższym czasie, żeby ten poziom samotności spadł nie do zera, ale do 75. I to już jest spory krok, który daje nam ogromną, bardzo ważną rzecz, czyli poczucie chociaż minimalnej kontroli nad sytuacją.
Bo w tej książce, to jest ważna informacja dla tych, których interesuje ten temat i chcieliby go zgłębić, w tej książce proponuje pan konkretne i takie właśnie proste sposoby, nie tylko na wyjście z samotności, ale czasem także właśnie na jakąś akceptację tej, czy oswojenie tej naszej samotności.
Mhm.
Mamy tutaj konkrety w tej książce.
Tak, staram się podpowiadać sporo różnych propozycji, ale też podkreślać, że ważne jest, to zresztą w pierwszej części książki zwłaszcza, skupienie się na tym, od czego pani zaczęła, czyli skąd się bierze ta nasza samotność, co się do niej przyczynia.
i wybranie takich narzędzi, które będą dla nas najlepsze. Bo faktycznie pomysłów może być sporo, od takich najprostszych, typu, nie wiem, zadzwonić do kogoś, do kogo się dawno nie dzwoniło, po takie bardziej złożone, typu przeanalizowanie swoich przekonań, jakichś błędów poznawczych, które się pojawiają, ale ważne jest to, żeby dostosować to do swoich potrzeb, ale też właśnie do swojego takiego aktualnego tempa działania czy możliwości. Więc to jakby staram się podrzucać dużo narzędzi, ale jednocześnie zniechęcać do korzystania z nich wszystkich naraz, żeby nie przytłoczyć siebie nadmiarem tych rzeczy do zrobienia.
No, a nie rzucać się w taki wir walki z samotnością, co może przytłoczyć pewnie.
Lepiej zrobić jedną rzecz przez tydzień, dwa. Tak, bo wtedy bardzo łatwo jest dojść do takiego trochę syndromu postanowienia noworocznego, jak się niektórym zdarza, to znaczy bo poprzedni rok nie był zbyt udany, no to teraz od 1 stycznia wszystko zmienię i będę chodził na siłownię, uczył się języków obcych, budował relacje z ludźmi, rozwinę firmę. No i tak 3 stycznia to już przestaje się udawać. I tutaj bywa podobnie, że jeżeli ktoś odczuwa samotność i chce to zmienić, no to łatwo jest pójść w takie działania, dobrze, teraz muszę zrobić to, to i to, ale to wszystko wymaga energii, często dużo, więc lepiej jest mimo wszystko, jest nawet takie powiedzenie swoją drogą, że ludzie jakby przeceniają to, co można zrobić na przykład w ciągu tygodnia, ale nie doceniają tego, co da się zrobić w ciągu roku. I tu trochę o to chodzi, że lepiej podejmować małe kroki stopniowo i jak spojrzymy wstecz po kilku tygodniach, może się okazać, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty i do tego właśnie staram się też w swojej książce zachęcać.
Samotność rodzi pewne wyzwania. To na przykład wakacje, święta, weekendy, uroczystości rodzinne. Jak sobie z tym poradzić? Samemu jechać na wakacje?
Mhm. Czemu nie? Albo można się zastanowić, czy są jeszcze jakieś osoby, które mogłyby nam towarzyszyć, jakby chociaż jakiś zorganizowany wyjazd. Tutaj w przypadku tego typu wyzwań, o których też staram się opowiadać, to w gruncie rzeczy musimy zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Jedna, to, czy może inaczej, musimy zwrócić uwagę na to, czyj to jest problem. Czy to jest nasz problem, czy to jest problem innych osób. Bo jeżeli obawiamy się, czy spotykamy się z krytyką ze strony innych, którzy mówią, zadają jakieś pytania albo mówią, że tak nie wypada, no to wtedy trzeba się zastanowić, czy my na pewno chcemy ich słuchać. Ewentualnie można przygotować sobie jakąś odpowiedź, którą rzucimy. Ale to może być nasz własny problem. W sensie nikogo innego to nie obchodzi, czy my jeździmy sami na te wakacje, czy nie, czy my pójdziemy sami do restauracji. Ludzie chodzą czasem do restauracji sami, jest im w porządku.
To wtedy musimy się skupić na swoich przekonaniach o sobie, o ludziach, czyli co to, że jadę sam na wakacjach, o mnie mówi. No bo możemy tę samą sytuację zinterpretować jako jeżdżę sam sobie na wakacje, więc potrafię być niezależny i dbać o swoje potrzeby, nawet jeżeli w danym momencie nie ma wokół mnie ludzi, ale druga osoba może zinterpretować, jeżdżę sam na wakacje, czyli jestem nieudacznikiem, którego nikt nie lubi. Ta sama sytuacja, ale te interpretacje będą powodowały, że zupełnie inaczej będziemy to odczuwać pod względem emocjonalnym i zupełnie inaczej będzie to wpływało na nasze zachowanie. To znaczy w pierwszym przypadku pewnie spowoduje, że pojedziemy na wakacje, a w drugim raczej stwierdzimy, że to nie dla nas. Więc samo to przeanalizowanie, czy to na pewno jest trafne przekonanie, czy jest coś, co to podważa, czy jest coś, co można byłoby tutaj przeformułować, żeby to było bardziej trafne, to już jest ważny krok. A kolejnym ważnym krokiem jest pozwolenie sobie na zrobienie eksperymentu. Może nie zawsze na wielką skalę, ale nawet zaczynając od małego kroku. Jeżeli ten wyjazd na wakacje to jest za dużo, to co by się stało, gdybym poszedł sobie sam do kawiarni, usiadł, wypił kawę, posiedział sam, nie udawał, że pracuje, po prostu sobie tam pobył sam. Jak się będę z tym czuł? Zazwyczaj okazuje się, że nie jest aż tak źle, jak większości osób mogłoby się w tym przypadku wydawać.
Samotność kojarzy nam się z brakiem relacji, też relacji romantycznej. Czy można być samotnym, będąc jednocześnie w związku?
Można. I to jest rzecz, która wiele osób zaskakuje, ale szczerze mówiąc też nieraz powoduje takie trochę poczucie ulgi, bo czasem ludzie myślą, że jestem w związku, ale czuję się samotny, to coś ze mną nie tak. A to nieprawda, bo poczucie samotności też, o którym piszę, to jest stan, w którym doświadczamy niezadowalających więzi. A te niezadowalające więzi to znaczy, że albo ich nie ma, albo nie spełniają naszych potrzeb. Więc jeżeli jesteśmy w relacji, w której nie czujemy się rozumiani, ważni, w których mamy wrażenie, że nasze granice są przekraczane, to również to poczucie samotności, to całkiem silne, może nam towarzyszyć. I o ile to się wydaje dziwne, bo badania niektóre sugerują, że nawet wśród osób samotnych to 60% to są osoby właśnie będące w relacjach. I to się wydaje ogromna liczba, ale z drugiej strony, jak już przyjrzymy się temu, ile jest na przykład związków, które nie są szczęśliwe, czy jakichś związków, które się rozpadają, no to jak to tak sobie zestawimy, to może się okazać, że to nie jest wcale takie dziwne, że ta samotność w związku występuje. Tylko to jest kolejna rzecz, nad którą trzeba popracować, żeby z jednej strony zrozumieć, czego my od tego związku potrzebujemy, ale też dać sobie prawo i odwagę do tego, żeby to w jakiś sposób wyrazić, bo to często nie jest oczywiste, a z drugiej strony inni ludzie no nieraz słabo radzą sobie z czytaniem w naszych myślach.
Ale czasem partner może być też zaskoczony. Partner, mąż, żona, partnerka, jak usłyszy, że jestem samotny w relacji z tobą, czuję się samotny.
Mhm. Tak, to może być zaskakujące i oczywiście też trzeba się zastanowić, w jaki sposób to wyrazić, żeby nie było to takie nadmiernie oskarżające dla drugiej strony. No bo oczywiście może tak być, że tak się czujemy, bo na przykład druga osoba stosuje względem nas przemoc, no i to oczywiście wymaga stanowczych interwencji. Natomiast czasem to poczucie samotności to może wynikać z tego, że druga osoba ma po prostu inne wartości, nie przewidziała pewnych rzeczy, nie usłyszała ich, a więc może mieć jak najbardziej dobrą wolę, tylko po prostu nie zrozumiała naszych potrzeb. I wtedy ważne jest to, żeby się skupić właśnie na tym, czego my byśmy potrzebowali, żeby czuć się w takiej relacji lepiej. Nie? Czyli na przykład ważne dla mnie jest to, żebyśmy spędzali więcej czasu razem, nie siedząc przed telewizorem czy bawiąc się komórkami, tylko rozmawiając. To oczywiście bardzo banalny przykład, ale czasem właśnie w takich banalnych, prostych rzeczach zawierają się bardzo duże zmiany, zarówno dla osób tak jako jednostek, jak i dla związków.
A czy liczby przyjaciół, na przykład liczba przyjaciół, mówi nam coś o samotności?
Może, ale nie musi. Bo tak jak wspominałem, to ilu ludzi wokół siebie potrzebujemy, jest dość indywidualne. Więc możemy mieć sytuację, w której ktoś ma czwórkę bliskich przyjaciół, a mimo to cały czas mu czegoś brakuje, a jednocześnie są osoby, które mają jednego przyjaciela, którego widzą, czy z którym się spotykają raz na 2 tygodnie i uważają, że z ich perspektywy relacje społeczne są świetne, nie czują się samotne, bo to jest to, czego potrzebują. Więc ta liczba jest istotna z perspektywy jednostki bardziej niż jakby myśmy mówili o jakimś wzorcu. Oczywiście są badania, które na przykład sugerują, że taka dobra ilość znajomych, przyjaciół, bo to jest ważne w sumie przyjaciół, czyli takich bliższych relacji, to jest tak pomiędzy 3 a 6, bo to jest z jednej strony stosunkowo duża grupa, ale na tyle mała, że jesteśmy w stanie jeszcze utrzymywać z nimi w miarę głębokie relacje. No bo trudno powiedzieć, że ktoś ma 60 bliskich przyjaciół, bo po prostu utrzymywanie relacji z nimi byłoby chociażby ze względu na czas wręcz niemożliwe.
Opisał pan też w książce takie zachowania, które nie pomogą nam zmniejszyć poczucia osamotnienia. I jednym z tych zachowań jest uciekanie w marzenia. To jest bardzo ciekawe. A dlaczego niebezpieczne?
Mhm. Tak, o ile to, że od czasu do czasu będziemy sobie marzyć i wyobrażać, jak nasz świat mógłby wyglądać lepiej, jest w porządku. Tak naprawdę może służyć do znajdowania nowych rozwiązań, wymyślania jakichś fajnych pomysłów, to niestety, jeżeli staje się to pewien nasz nawyk, że w naszym świecie jest niezadowalająco, coś nam się nie podoba, więc my zaczynamy marzyć o innym świecie, o tym, jak to będzie cudownie, to niestety w niektórych przypadkach doprowadza to do sytuacji, że te marzenia zaczynają wygrywać z rzeczywistością. I w efekcie przestajemy jakby czy wiele osób przestaje angażować się w zmienianie swojej rzeczywistości, w podejmowanie wysiłków albo wręcz zaniedbuje niektóre działania, bo woli ten czas przeznaczyć na to, żeby żyć marzeniami, czyli właśnie wyobrażać sobie różne rzeczy, nie wiem, czasem nawet przeglądać w internecie jakieś czy miejsca na wakacje, projekty domów, czy cokolwiek, co jest poza zasięgiem, po to i żeby właśnie żyć tamtym życiem. I o ile marzenia same w sobie mogą być cenne, również w sytuacjach, w których jakby jesteśmy w miejscu, gdzie faktycznie trudno jest się z niego wydostać, tak? Bo na przykład mierzymy się z jakąś ciężką chorobą albo nasze życie jest w jakiś sposób ograniczone, wtedy pewna ucieczka w marzenia może być cennym miejscem. W ogóle jest nawet taka metoda terapeutyczna, która nazywa się bezpieczne miejsce, że jak czujemy się zagrożeni, to możemy sobie stworzyć właśnie tak, wymarzyć powiedzmy takie miejsce, które nam się dobrze kojarzy, czasem na przykład z czymś z dzieciństwa i wyobrazić sobie, że w nim jesteśmy. I to jest całkiem dobra metoda, żeby poczuć spokój. Ale jeżeli te marzenia są kosztem rzeczywistych działań, na które mamy wpływ, to niestety konsekwencje będą większe od potencjalnych zysków.
I już kończąc naszą rozmowę, zapytam, dlaczego w ogóle taki temat książki, bo wydaje mi się, że w ostatnim czasie, jeśli w ogóle, nie spotkałam się z pisaniem o samotności.
Poniekąd dlatego, bo też pracując z swoimi klientami w gabinecie, zauważyłem, że dotyczy on wielu osób i czasem trudno jest znaleźć takie rozwiązania, które byłyby użyteczne. To znaczy czasem znajdują się oczywiście publikacje z perspektywy takiej oceny samotności jako pewnego zjawiska społecznego, to znaczy jak wielu osób ono dotyczy, ale brakowało takich pozycji, które by sugerowały, co z tym zrobić, taką mapę drogową sobie zaplanować, co krok po kroku można byłoby zrobić. Dlatego pomyślałem, że podejmę się tego wyzwania, spróbuję zebrać takie w miarę najlepsze dostępne narzędzia, które można spróbować we własnym zakresie zrobić, bo oczywiście pamiętajmy o tym, że czasem potrzebne jest wsparcie terapeutyczne, czasem potrzebna jest dodatkowa diagnoza, bo poczucie samotności to jedno, ale za nią może stać depresja, zaburzenia lękowe, więc o tym musimy pamiętać. I też powstała w ten sposób oto książka, która mam nadzieję, że dla części osób będzie źródłem zarówno nadziei na zmianę, ale też przede wszystkim użytecznych narzędzi, żeby te zmiany wprowadzać.
Książka zatytułowana Oswoić samotność, a jej autor Mirosław Brejwo był moim i Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
7:09. Rozmowa poranka.